Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy temat zajęć to wielkości wprost proporcjonalne. To jest nowa rzecz, więc spróbujmy zapoznać się z nowym tematem. Niektóre rzeczy zapiszemy, niektóre będę mówiła, bo uważam, że bez sensu je pisać. Większość tych rzeczy jest w podręczniku, więc bardzo proszę, możecie do tego zajrzeć. Zaczynamy. Zaczniemy od przykładu. Przykład jest następujący. 1 litr benzyny kosztuje 4,90. Teraz obliczymy sobie, ile trzeba zapłacić za 10 litrów, 20 litrów, 30 litrów i tak dalej. I zrobimy to sobie w postaci tabelki. Zobaczcie. Liczba litrów, a tutaj będzie kwota, jaką za nią zapłacimy. I będzie 1 litr, 10, 20, 30, 40. No to skoro 1 litr kosztuje 4,90, no to sobie już uzupełniam. Teraz 10 litrów to jakim działaniem obliczę? No 10 razy 4,90. To jest łatwe obliczenie, więc w pamięci 49. Teraz 20 litrów, no to 20 razy 4,90 albo 2 razy 49, 98 zł. 30 litrów 147 i 40 196. Teraz uwaga. Co zauważamy? Że im więcej kupuję tej benzyny, tym więcej muszę zapłacić. Czyli gdy zwiększam liczbę litrów 10, 20, 30, 40 razy, to kwota, którą płacę, również zwiększa się 10 razy, 20 razy, 30 i 40 razy. Czyli tyle samo razy, ile ilość tych litrów w pierwszym wersie. I uwaga, to samo będzie, gdy będę zmniejszać, tak? Gdy będę zmniejszała kwotę, to będę oczywiście tyle samo razy musiała zmniejszyć cenę. I teraz wielkości x i y, bo tak sobie mogę nazwać tutaj pierwszą i drugą, wielkości x, y zmieniające się właśnie w ten sposób, że 20 razy ilość litrów i 20 razy cena, 30 razy ilość litrów, 30 razy cena. Takie wielkości nazywamy wielkościami wprost proporcjonalnymi. Wprost proporcjonalne. Proporcjonalne.
I teraz, gdy sobie podzielimy kwotę, tak, jaką zapłacimy za benzynę, przez ilość litrów, czyli na przykład 49 przez 10, zapiszę to sobie w postaci ułamka, 98 przez 20, 147 przez 30, za każdym razem otrzymam tą samą liczbę. Jaką? 4,90. Tak? I to jest właśnie współczynnik proporcjonalności. Współczynnik proporcjonalności. Ogólnie, gdybym chciała to zapisać, tak, czyli używając sobie oznaczenia y przez x otrzymam a. Taki jest wzór. I mogę go również zapisać w takiej postaci, że y równa się a razy x. To są dwie równoznaczne rzeczy, po prostu inaczej zapisane. Bardzo ważne jest to, żebyście zapamiętali, tak? Tyle samo razy. Liczba litrów, cena, współczynnik proporcjonalności, czyli to jest to nasze A. Tutaj o, nowe pojęcia. I myślę, że najłatwiej nam będzie to zrobić na zadaniach. Wtedy zobaczycie dokładnie, o co chodzi. No to zajmijmy się zadaniami. Pierwsze zadanie na stronie 176. Zobaczmy. Przerysuj tabelę i ją uzupełnij. Czy wielkości x, y są wprost proporcjonalne? Jeśli tak, podaj współczynnik proporcjonalności. Pierwsza tabela w podpunkcie A wygląda następująco. Mamy x, mamy y. 1, 5, 7,5, 4, 15. Teraz wiadomo, że 1 kg cukru kosztuje 2,50. X to liczba kilogramów, Y wartość, jaką zapłacimy za ten cukier. No to uzupełniamy sobie. Wezmę innym kolorem, żeby było widać. Jeżeli mam 1 kg cukru, to kosztuje 2,50. Jeżeli płacę 5 zł, no to kupiłam 2 kg. Jeżeli zapłacę 7,50, no to analogicznie 3. Za 4, 4 razy 2,50 płacę 10. Za 15 zł kupię 6 kg. I teraz uwaga. Sprawdzam, czy to jest proporcjonalne, czyli y przez x. No to sprawdzam sobie. 2,50 przez 1 oczywiście to jest 2,50. 5 przez 2, 7,5 przez 3, 10 przez 4 i 15 przez 6. Wszystkie te dają mi 2,5, czyli to jest współczynnik proporcjonalności.
Więc odpowiedź jest tak. Te wielkości są wprost proporcjonalne.